Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Motonews z Kia gam. Co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy? Kia E V sześć w wersji G T po faceliftingu oficjalnie zadebiutowała na rynku do sześciuset pięćdziesięciu pięciu koni pod nogą. Hyundai Kia Robotics zapowiedziały budowę egzoszkieletu, a Kia Syros zmierza do premiery na rynku indyjskim. A do tego Financial Times wieszczy szybki upadek Nissana, rząd Wielkiej Brytanii ma pomysł na wskrzeszenie sprzedaży samochodów elektrycznych, a na autostradzie A dwa szykuje się ogromna inwestycja. Zostańcie z nami. Kia E V sześć G T na rok dwa tysiące dwudziesty piąty zadebiutowała w odświeżonym wydaniu. Dotychczasowa wersja naszego modelu oferowała pięćset osiemdziesiąt pięć koni w standardzie. Nowa wersja standardowo będzie miała do sześciuset dziesięciu koni, za to w trybie Boost do sześciuset pięćdziesięciu pięciu. Osiągamy tam wtedy blisko osiemset niutonometrów, co jest naprawdę ogromną wartością. Sam wygląd będzie tak naprawdę odzwierciedleniem modelu G T Line, który już został zaprezentowany w wersji poliftingowej. Jednakże będziecie w stanie go odróżnić przede wszystkim tym, że ma zielone zaciski hamulcowe, większy o jeden rozmiar felgi oraz kubełkowe fotele w środku. Do tego przycisk G T w kolorze takim seledynowym na kierownicy zdradza nam, że ten samochód jest w stanie osiągnąć tą astronomiczną moc na starcie. Z dodatkowych nowości to również system Virtual Gear Shifter, czyli taka udawana skrzynia biegów, która będzie w stanie nam symulować zachowanie klasycznej, konwencjonalnej skrzyni biegów ze samochodów spalinowych. Samochód będzie nam leciutko poszarpywał przy przyspieszaniu oraz będzie wydawał takie elektroniczne dźwięki symulujące rozpędzający się silnik. E V sześć G T w wersji po faceliftingu ma również większą baterię, ponieważ zwiększono jej objętość z siedemdziesięciu siedmiu do osiemdziesięciu czterech kilowatogodzin. Wpłynie to na pewno pozytywnie na zasięg samochodu. Chcielibyście odbyć jazdę takim samochodem? Co sądzicie o symulowanej skrzyni biegów? Dajcie nam znać w komentarzach. Robotics Lab, czyli jednostka Hyundai oraz Kia, która zajmuje się takim researchem w zakresie robotyki, ogłasza budowę egzoszkieletu. Nowe narzędzie stworzone przez koreańskich producentów ma nosić nazwę X-Bull Shoulder, ma być takim dobrym przyjacielem pracowników w branży przemysłowej. Ma on przede wszystkim zwiększyć wydajność pracowników oraz zmniejszać ryzyko urazu mięśniowego. Teraz zobaczmy ten sprzęt w akcji.
To urządzenie ma obniżyć obciążenie ramion nawet o sześćdziesiąt procent oraz obciążenie mięśni o około trzydzieści procent. Ten zrobotyzowany egzoszkielet został stworzony z myślą przede wszystkim o użytkowniku. Zastosowano kompozyty z włókna węglowego oraz materiały odporne na takie zużycie poprzez codzienne użytkowanie. Ze względu na wysoką wytrzymałość oraz stosunkowo niską masę można go używać przez wiele godzin w trakcie dnia pracy. Ponadto elementy, które bezpośrednio dotykają ciała, zostały zaprojektowane w taki sposób, aby amortyzować ewentualne uderzenia czynników zewnętrznych w razie jakiegoś wypadku. Są po prostu w stanie ochronić użytkownika. Co ciekawe, zastosowano nowoczesny moduł kompensacji mięśni, dzięki czemu tam nie ma żadnego akumulatora, nie ma niczego elektrycznego, nie ma potrzeby go ładować. Po prostu przeładowują uzyskaną energię we wspomaganie naszych ruchów. Na rynku egzoszkieletów nie ma jeszcze jednego konkretnego lidera, więc Hyundai i Kia starają się podbić nową branżę. Używalibyście go w pracy? Dajcie nam znać w komentarzach. Już dziewiętnastego grudnia na rynku zadebiutuje nowy S U V od Kia. Będzie to mały, kompaktowy samochód w trzech wersjach napędowych. Kia Syros, bo tak nazywa się najnowszy S U V od Kia, będzie mini S U V-kiem w wersji elektrycznej, spalinowej z silnikiem benzynowym oraz diesla oraz hybrydowej z możliwością montażu L P G. Co o nim wiadomo? Przód oraz tył będzie nawiązywał bardzo mocno stylistyką do modeli E V trzy oraz E V dziewięć. Z przodu pionowo umieszczone lampy, z tyłu prawdopodobnie również. Samochód linią boczną może nam przypominać Skodę Roomster, która też miała taką bryłę bardziej a la van, jednakże w mniejszym opakowaniu. Samochód będący komfortowy do użytkowania na co dzień, ponieważ nie jest on ogromnych rozmiarów, ale jednocześnie z całkiem sporą przestrzenią ładunkową dla pasażerów bądź do przewożenia jakiegoś towaru. Niestety, z tego co nam na ten moment wiadomo, to producent szykuje się do debiutu wyłącznie na rynku azjatyckim, a przede wszystkim profilując ten model konkretnie pod rynek indyjski. Jednakże nie wykluczamy, może pojawi się u nas w Europie. Na razie otrzymaliśmy tylko małą ilość materiałów, które nam w stanie są pokazać ten samochód, jednakże jakieś rendery samochodu już powstały i będzie on wyglądał najprawdopodobniej o tak o. Co sądzicie, czy na rynku europejskim przydałby się taki rozmiar samochodów? Mam wrażenie, że niestety zaniknęły one już z rynku. Czekamy na debiut. Dajcie nam znać, co o nim myślicie. Financial Times wieszczy szybki upadek Nissana. Dlaczego? Jak wiemy, sytuacja w branży motoryzacyjnej stała się bardzo niepokojąca, przede wszystkim dlatego, że europejscy producenci dokonują ogromnych, masowych zwolnień oraz redukcji ilości fabryk. Jednakże azjatyccy producenci z niektórych krajów również są dotknięci tą trudną sytuacją.
Przykładem tego jest chociażby Nissan, ponieważ jak się okazuje z raportów finansowych, większość swoich modeli w ostatnim czasie sprzedają na marży ujemnej. Japoński producent w ostatnim czasie jest zmuszony do poszukiwania nowego, strategicznego inwestora. Na początku bieżącego miesiąca, po obecnych raportach, słaba sprzedaż Nissana zmusiła go do zwolnienia prawie dziewięciu tysięcy ludzi w Stanach oraz w Japonii. Najwięksi akcjonariusze Nissana rozpoczęli już poszukiwania nowego, długoterminowego inwestora, takiego jak bank bądź grupa ubezpieczeniowa, chcąc zastąpić część udziałów grupy Renault. Jednocześnie chcą również pozbyć się około dziesięć procent udziałów w firmie Mitsubishi. Dzięki temu będą w stanie zyskać nawet czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów na dalszy rozwój. Według Financial Times, jeżeli firma szybko nie znajdzie żadnego rozwiązania, jej dni są już praktycznie policzone. W wywiadzie dla wcześniej wspomnianego dziennika anonimowi dyrektorzy z różnych działów Nissana twierdzą, że firma ma od dwunastu do czternastu miesięcy, aby przetrwać. Niestety jest to bardzo przykra sprawa, ponieważ producent, który był wcześniej takim motoryzacyjnym gigantem, jest w tym momencie na skraju upadku czy wyjścia z rynku motoryzacyjnego. Będziemy obserwować tę sytuację na bieżąco. Rząd Wielkiej Brytanii szuka sposobu na wskrzeszenie sprzedaży samochodów elektrycznych w ich kraju. Decyzję o restrukturyzacji systemu dofinansowań podjęto zaraz po tym, kiedy Stellantis ogłosił zamknięcie swojej fabryki w Wielkiej Brytanii. Niestety sprzedaż samochodów elektrycznych nie idzie według oczekiwań, a według ich ustalonego prawa sprzedaż samochodów elektrycznych przez danego producenta musi stanowić dwadzieścia procent ogółu sprzedaży wszystkich samochodów z innymi jednostkami napędowymi. W bieżącym roku według planu rozwojowego tej sprzedaży to miało być właśnie dwadzieścia procent, a za lat sześć, czyli w dwa tysiące trzydziestym roku miało być to już osiemdziesiąt procent. Niestety jednak nie idzie to po myśli rządu, ponieważ sprzedaż zamiast rosnąć, to ciągle spada. Jednym z przykładów może być właśnie fabryka firmy Vauxhall, czyli odpowiednika naszego Opla. Producent niedawno zamknął fabrykę, zwolnił setki osób, ponieważ niestety nie jest w stanie finansować takiego zakładu produkcyjnego, kiedy po prostu ta sprzedaż samochodów nie idzie jak powinna. Ford również ostrzega, że będzie musiał zwolnić około osiemset osób w swojej fabryce w Wielkiej Brytanii, więc to tylko jeden z takich alarmów, że realnie te cele nie są do zrealizowania w najbliższym czasie. Jak podaje minister finansów Wielkiej Brytanii, to rząd nadal chce, aby ludzie kupowali samochody elektryczne, a tym bardziej głównie samochody elektryczne, jednakże nie może to następować kosztem miejsc pracy, więc będą starali się dofinansować ten sektor, aby ustabilizować tą sytuację. Jeżeli chodzi o sytuację na rynku motoryzacyjnym, jak zawsze będziemy się przyglądać jej na bieżąco i dostarczać Wam najświeższych informacji.
Wracamy teraz do Polski. Autostrada A dwa, ogromna inwestycja, osiem pasów. Zupełnie coś nowego, brzmi abstrakcyjne jak na nasze warunki, ale będzie miało miejsce. Już tłumaczę, o co chodzi. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapowiedziała zupełnie nową inwestycję w Polsce na autostradzie A dwa. Ma ona dotyczyć rozbudowy przede wszystkim ilości pasów na odcinku pomiędzy Łodzią a Warszawą. Jak wiadomo, jest to jedna z najbardziej zatłoczonych tras w Polsce, więc w końcu postanowiono coś z tym zrobić. I całe szczęście, zamiast tworzyć jakieś dziwne nowe plany, po prostu najprostszy z możliwych, poszerzą drogę. Pomimo tego, że o tej inwestycji słyszymy tak naprawdę już od ponad dwóch lat, to w końcu inwestycja ma ruszyć, ponieważ Generalna Dyrekcja Dróg złożyła wniosek do wojewody małopolskiego i łódzkiego o zgodę na rozpoczęcie projektu. Jak podają, rozbudowa autostrady może być dosyć trudnym przedsięwzięciem i na większości drogi ma mieć po trzy pasy na stronę, jednakże między węzłami Pruszków-Kontopa będzie miała nawet cztery pasy na stronę. Wszelkie przebudowy będą odbywały się przy obecnej organizacji ruchu drogowego, więc będzie to wymagało nie lada planowania i wdrożenia takiej skomplikowanej, jednakże działającej organizacji ruchu. Co ciekawe, liczba pojazdów ruszających się pomiędzy Warszawą a Łodzią każdego dnia sięga blisko stu tysięcy pojazdów, zależnie oczywiście od dnia oraz pory. Jest to ogromna liczba, która tylko świadczy o tym, że po prostu ta inwestycja jest potrzebna. Zmodernizowana droga ma również umożliwić w przyszłości dojazd do centralnego portu komunikacyjnego. To wszystko, co dla Was dzisiaj już przygotowałem, ale pamiętajcie, zostawcie lajka, subskrypcję, a może nawet najlepiej komentarz, żeby podzielić się z nami odczuciami z naszych nagrań oraz sugestiami na następne odcinki. Odwiedźcie również nasz salon w Długołęce i salon w Lubinie, który jest w trakcie modernizacji, jednak już niebawem będzie w pięknym, nowym stylu. Do zobaczenia w następnym odcinku.